Cześć, witaj na kanale Freak Toys. W dzisiejszym odcinku pobijemy rekord co do ilości recenzowanych figurek na jednym filmie. Do tej pory rekord ten należał do Fantastycznej Czwórki, ale dzisiaj będzie to aż 5 figurek z filmu Batman Forever, a w tym jedna figurka do złożenia przedstawiająca wielkiego nietoperza. A więc zaczynamy! Zapraszam na recenzję. Każde opakowanie w tej fali wygląda dokładnie tak samo, a więc do jego opisu posłużę się tylko jednym. Na górze znajdziemy logo producenta, czyli firmę McFarlane Toys oraz informację, że każda z tych czterech figurek posiada aż 22 ruchome punkty. Poniżej umieszczono też transparentne okienko, przez które widać naszą figurkę wraz z załączonymi do niej akcesoriami, natomiast na samym dole znajdziemy logo serii figurek DC Multiverse, nazwę tego superbohatera czy też złoczyńcy oraz informację, że do każdej z tych czterech figurek dodano część do budowy nietoperza z koszmaru. Jeżeli obrócimy to opakowanie na bok, to tutaj znajdziemy potwierdzenie, że ta figurka wzorowana jest na filmie Batman Forever, natomiast na odwrocie tego opakowania znajdziemy podobne loga i napisy. Natomiast na odwrocie tego opakowania znajdziemy instrukcję, jak złożyć tego wielkiego nietoperza oraz która część była dodana do której figurki. I tak, jeżeli chodzi o Batmana, to mamy tutaj głowę, u Robina mamy lewe skrzydło, u Człowieka Zagadki tors, no i Two-Face posiada prawe skrzydło. I to tyle, jeżeli chodzi o te opakowanie, także teraz je otwórzmy i sprawdźmy, jak te figurki prezentują się bez nich. Figurki te zostały wykonane w skali 7 cali, a więc zmierzmy je teraz, jak to przełożyło się na wysokość w centymetrach. Jeżeli chodzi o Riddlera, to mamy tutaj około 18 centymetrów. Batman to już niecałe 19 centymetrów. Robin to 17,5 cm, a Two-Face to 18,5 cm. A więc można powiedzieć, że figurki zachowały proporcje zgodnie z filmem. W serii porównań ustawiłem tutaj kolejnych dwóch Batmanów, z czego pierwszy to George Clooney z filmu Batman i Robin, czyli kontynuacji Batman Forever. Natomiast z prawej strony ustawiłem Bena Afflecka z filmu Batman v Superman. Moim zdaniem Batman stojący na środku wypada wśród nich dosyć mizernie.
Do porównania z Robinem ustawiłem dwóch innych Robinów, z czego pierwszy to wersja komiksowa i jest to Tim Drake, ale w sumie Robin to Robin. Natomiast drugim Robinem jest Robin z filmu Batman i Robin, czyli starsza wersja naszego dzisiejszego bohatera. Jak widzimy, na tle swojej starszej wersji ten wypada dosyć dobrze. Jeżeli chodzi o Człowieka Zagadkę, to mam jeszcze tylko jedną figurkę tej postaci, którą mogę tutaj ustawić, a jest to wersja z gry Batman Arkham City. Natomiast drugą figurką jest Pingwin z tej samej gry, bo czemu by nie? Jeżeli chodzi o design Riddlerów, to widzimy tutaj sporą różnicę koncepcji. W przypadku Two-Face'a jest to pierwsza figurka tej postaci w mojej kolekcji, dlatego po bokach ustawiłem innych złoczyńców ze świata Batmana stworzonego przez Schumachera. Po lewej oczywiście Poison Ivy, natomiast po prawej Mr. Freeze. I chociaż te postacie nigdy nie spotkały się w jednym filmie, to muszę przyznać, że jak najbardziej do siebie pasują. Po zmierzeniu i porównaniu wielkości przechodzimy do akcesoriów. Do każdej figurki dodano kartę kolekcjonerską, gdzie na awersie znalazły się kadry z plakatu filmowego Batman Forever z 1995 roku w reżyserii Joela Schumachera. Natomiast na rewersie każdej karty możemy przeczytać krótki opis filmu oraz poznać prawdziwe tożsamości każdej z tych postaci. Poza tym do każdej figurki dodano czarną okrągłą podstawkę z logiem DC oraz jednym pinem, dzięki którym nasze figurki będą stały stabilniej, a to jest dosyć potrzebne w tej fali. Z bardziej personalnych dodatków Batman otrzymał dwie dodatkowe wymienne dłonie do trzymania gadżetów, którymi są dwa specyficznie wyglądające srebrne batarangi oraz hak wspinaczkowy w typowej stylistyce Schumachera. Dla Robina przewidziano tylko cztery dodatkowe wymienne dłonie, z czego dwie służą również do trzymania czegoś. Natomiast kolejne dwie to prawa dłoń z wysuniętym palcem wskazującym, a lewa w całości otwarta. I te dwie ostatnie dłonie na pewno przydadzą nam się do fajnego pozowania tej figurki. Riddler również otrzymał dwie dłonie, z czego jedna to pięść, a druga rozluźniona. Poza nimi pojawił się też złoty kostur zwieńczony znakiem zapytania oraz mała bomba w kształcie zielonego nietoperza, którymi w filmie Człowiek Zagadka wysadził całą Bat-jaskinię. Na koniec został nam Two-Face z najmniejszą liczbą akcesoriów, bo są to tylko dwie dłonie, z czego prawa służąca do trzymania broni, której tutaj nie ma w zestawie ze względu na umowę, w której zakazano do figurek z DC dodawać broni palnej. Natomiast druga dłoń to pięść w czarnej rękawiczce, przy której od wewnątrz zabrakło czarnej farby. I to tyle. Nie zapomnijmy też o częściach nietoperza z koszmaru, którymi się teraz zajmiemy i złożymy całą figurkę. Zaczniemy od doczepienia głowy do torsu, a później oba skrzydła. Każdy z tych elementów umieszczony jest na stawie kulkowym, więc z łączeniem części nie powinno być problemów. Kiedy nietoperz jest już w całości, możemy umieścić go na dedykowanej podstawce, która również była tutaj umieszczona. Voila! Nightmare Bat gotowy.
Przyjrzyjmy się teraz każdej z tych pięciu figurek z bliska, w kolejności jak były ponumerowane opakowania, a więc zaczynamy od Batmana. Pierwsze, co tutaj rzuca się w oczy, to kolor kostiumu, który niestety psuje cały odbiór figurki. Rozumiem, że chciano uzyskać tutaj efekt jak na plakacie filmu, gdzie widać te odcienie niebieskiego, ale tak powinna być pomalowana cała figurka łącznie z maską, rękawicami i butami. A tak mamy tutaj dwa kolory, co nie wygląda dobrze. O wiele bardziej wolałbym, aby figurka była cała czarna, właśnie tak jak maska, która swoją drogą została wykonana bardzo ładnie i nawet na twarzy idzie doszukać się podobieństwa do Vala Kilmera, który wcielił się w postać Batmana w tym filmie. Detale na reszcie kostiumu też są spoko, bo znajdziemy tutaj wielki symbol nietoperza na klatce piersiowej oraz całą masę wcięć i kształtów, takich jak six-pack na brzuchu. Pas również jest ciekawy i w tym miejscu umieszczono kolejny symbol nietoperza. Na rękawicach nie zabrakło ostrzy, chociaż wykonanych w nieco innym stylu. Natomiast wysokie buty wyglądają już bardziej standardowo, chociaż w cholewkach zastosowano spore wcięcie. Kolejnym słabym elementem jest peleryna. Oczywiście jest materiałowa i dosyć duża, można ją rozłożyć niczym skrzydła, ale zabrakło tutaj drucików, dzięki którym możemy ją pozować, bo co ciekawe, przy figurce Robina takie druciki już się pojawiają, a do tego tam peleryna jest dwukolorowa, więc dlaczego tutaj tego zabrakło? Wielka szkoda. W przypadku drugiej figurki, jaką jest Robin, w którego wcielił się Chris O'Donnell, twarz wykonana została doskonale. Pojawiają się tutaj niebieskie oczy, podkreślone usta, a nawet mała literka R na środku czarnej maski. Krótka fryzura z dłuższymi pejsami też została świetnie odwzorowana. Na kostiumie wysoki poziom nie spada i tutaj kolory są już odpowiednie. Czerwony na klacie, a zielony na ramionach i nogach. Na wyróżnienie w tym miejscu zasługuje złoto-zielony symbol R oraz złoty pas z wizerunkiem drozda. Muszę też wspomnieć o wystającym pomarańczowym kołnierzyku, co pasuje do wewnętrznej części peleryny. Na czarnych rękawicach znalazły się trzy długie ostrza, a na wysokich butach kolejny, choć trochę inny symbol Robina. Tak jak wspominałem wcześniej, peleryna posiada już wszyte druciki, co czyni ją pozowalną, dzięki czemu ta figurka dużo zyskuje na tle Batmana. Trzecią figurką jest Riddler, w którego wcielił się Jim Carrey, ale chyba tego nie trzeba nikomu mówić, bo figurka wygląda dokładnie tak jak aktor. Zielona maska delikatnie przysłania brązowe oczy, a poniżej widać szczery uśmiech z pięknie pomalowanymi zębami. Włosy, tak jak w filmie, są rude i nie zabrakło też tutaj ciemniejszego cieniowania. Obcisły zielony spandex pokryty został czarnymi znakami zapytania w różnych rozmiarach. Niestety nie w każdym miejscu. Największe braki widać na stawach motylkowych, łokciach oraz bokach figurki i kolanach, ale podejrzewam, że umieszczenie pytajników w takich miejscach mogłoby się wiązać z większymi kosztami produkcji. Na stopach znalazły się gustowne czarne mokasyny z ciemnozielonymi wstawkami. Na plecach nic nowego nie znajdziemy, ale też nic innego nie powinno tutaj się znaleźć.
Przedostatni jest Two-Face, którego poziom malowania i detali rozwala na łopatki, bo nawet patrząc na tą twarz od razu widać, że w tą postać wcielił się nie kto inny jak Tommy Lee Jones. Z prawej strony widzimy byłego prokuratora okręgowego z Gotham City, z ulizaną fryzurką oraz uśmiechem na twarzy, który ubrany jest w gustowny czarny garnitur i białą koszulę. W dłoni można znaleźć efekt rzucanej monety, co było jego wyrocznią. Ubranie posiada różną fakturę, na co również warto zwrócić uwagę. Natomiast z drugiej strony poznajemy drugie oblicze tej postaci. Poparzoną różowo-fioletową skórę z wyraźnym cieniowaniem oraz przypalone, poszarpane włosy tworzące irokeza. Garnitur w tym miejscu jest już bardziej kolorowy, bo dominują tutaj kolory czarny i fioletowy, obok których też pojawiły się biało-czarne wstawki na kołnierzyku czy kieszeniach. Za to koszula i krawat to już odcienie żółto-czarnego, co składa się na ogólny kamuflaż tygrysa. I co ciekawe, w tym miejscu tutaj nie ma żadnych braków w malowaniu, czyli jednak się da. Na lewej dłoni znajduje się czarna, bezpalcowa rękawiczka. W tej dłoni figurka również może trzymać broń, której tutaj zabrakło. Moim zdaniem jest to najbardziej dopracowana figurka z tych czterech.
Luck! Blind, stupid, simple, doodah, clueless luck!
Na koniec został nam nietoperz z koszmaru. Muszę przyznać, że ta figurka jest dosyć spora po złożeniu, bo jej długość to 20 cm, natomiast rozpiętość skrzydeł to aż 50 cm, a więc tutaj daje plusa już za samą wielkość. A szczegółów też tutaj nie brakuje. Na strasznym pysku, w pozytywnym tego słowa znaczeniu, znajdują się duże nozdrza, czerwone ślepia oraz świetnie pomalowane uszy, a cała szczęka wypełniona jest ostrymi zębami. Reszta ciała pokryta została futrem w brązowym kolorze. Na błonach skrzydeł pojawia się cudowne cieniowanie, przez co wydają się bardzo realistyczne. Z tyłu, poza małym ogonem, znaleźć można dwie łapy zakończone ostrymi pazurami. Danie tego nietoperza jako figurki do złożenia w tej fali jest dosyć ciekawym zabiegiem, głównie dlatego, że widzieliśmy go w większości w wyciętych scenach z tego filmu. Ale nadal mam duże nadzieję, że Warner Bros. Wypuszczą w końcu rozszerzoną wersję reżyserską tego filmu, w której pojawią się wszystkie sceny z tym nietoperzem, przez co Batman Forever będzie miał o wiele mroczniejszy klimat. Przedostatnim punktem tej recenzji jest pozowalność, ale praktycznie każda z tych czterech figurek porusza się dokładnie tak samo, dlatego posłużę się tylko Batmanem. Jeżeli chodzi o głowę, to ta znajduje się na stawie kulkowym, dzięki czemu możemy obracać głowę na boki, pochylać w dół oraz unosić do góry. Ramiona możemy obrócić o 360 stopni, unosić od i do ciała. Poza tym pewnie jak zauważyłeś, znajduje się też tutaj imitacja stawu motylkowego. Jeżeli zjedziemy niżej, to znajdziemy tutaj obrotowy biceps oraz podwójny staw łokciowy.
Nadgarstki również są ruchome i możemy je obracać dookoła oraz pochylać na boki. Talia ruchoma jest w dwóch punktach i dzięki nim mamy również tutaj bardzo ładny zakres ruchu, zarówno jak i w przód, tak i w tył oraz na boki, no i oczywiście dookoła. W tym miejscu jedynie Two-Face będzie miał problem ze względu na tą marynarkę. Nogi możemy unosić do góry, w tył, na boki. Poza tym w kolanie znajdziemy również podwójny staw. No i oczywiście ruchome stopy, góra, dół, na boki, dookoła, a także ruchome palce. A więc jak widzisz, tej pozowalności jest tutaj dosyć sporo, więc na pewno w ciekawy sposób ułożymy te figurki na półce. Natomiast jeżeli chodzi o nietoperza z koszmaru, on również jest w niektórych miejscach ruchomy. Jeżeli chodzi o głowę, to na pewno mamy tutaj ruchomą żuchwę, którą możemy otwierać i zamykać. Poza tym głowę możemy obracać dookoła, niestety w górę czy w dół nie da rady, jedynie na boki. No i oczywiście skrzydła, które możemy unosić w górę i w dół, a także obracać dookoła. Czy ruchomym punktem jest zaczep od stojaka? Chyba też można go tak potraktować. No i to tyle. Nogi są na sztywno. Także za dużo tych punktów nie ma, ale fajnie, że jakieś się tutaj w ogóle pojawiły. Dotarliśmy do końca, więc przyszedł czas na podsumowanie. Jeżeli miałbym ustawić te figurki od najgorszej do najlepszej, to ex aequo trzecie miejsce na podium zająłby Batman i Riddler. Batman dlatego, że zawodzi tutaj kolorystyka i brak pozowalnej peleryny, ale ratują go akcesoria. Riddler to dosyć zwyczajna figurka, bez szczególnych rzeźbiarskich detali, a i malowanie ma swoje ubytki, jednak dosyć wierne odwzorowanie oraz akcesoria wpływają tutaj na plus. Obie te figurki zasługują na ocenę 7,5 na 10. Drugie miejsce zająłby Robin, który jest świetnie odwzorowany, dobrze pozowalny, no i posiada pozowalną pelerynę. Jedynie akcesoriów mogłoby być tutaj więcej. I tutaj ocena to 8,5 na 10. Pierwsze miejsce należy do Two-Face'a, który odwzorowany jest najlepiej ze wszystkich tych figurek. Rzeźbienie i malowanie to niesamowita robota. Z minusów to mała ilość akcesoriów oraz troszeczkę słabsza pozowalność przez marynarkę, ale tego nie dało się obejść. I za to dam tej figurce ocenę 9 na 10. Nietoperz jako figurka do złożenia wypada dosyć ciekawie, a do tego jest bardzo duża, ale za to traci na pozowalności, więc odstąpię tutaj od oceny. Podliczając średnią całej fali, to ocena ogólna wynosi 8 na 10, więc jak najbardziej polecam zakup tych figurek, bo na pewno zadowolą fanów Mrocznego Rycerza w wersji wykreowanej przez Joela Schumachera. To na dzisiaj wszystko. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnej recenzji. Cześć!
Freak Toys, freaking out forever is fine. Sinking shadows, losing Time. Plastic hearts in a cardboard box. Action heroes he unlocks.